Witam serdecznie w WPWars i zapraszam na nowy cykl filmów Pierwsza dziesiątka naszego banana. Będzie to zmieniona formuła filmów po poprzednim tygodniu, kiedy przedstawiałem Wam pierwszą siódemkę spółek z rynku G P W oraz pierwszą siódemkę z rynku NewConnect. Dostałem jednak od Was sporo głosów, że należy to nieco zmodyfikować, że należy tu się przyjrzeć czołowym spółkom w swoich indeksach. Dlatego po analizie tego te dwa filmy zamieniam w bieżącym tygodniu w jeden. Będzie to właśnie pierwsza dziesiątka naszego banana, do której wybieram trzy spółki z WIG dwadzieścia, dwie spółki z WIG czterdzieści, dwie spółki z WIG osiemdziesiąt oraz trzy spółki z NewConnect. Oczywiście spółki, które osiągnęły największy obrót po sesji piątkowej, czyli czwartego lutego. I już nie przedłużając, za chwilę przechodzę do tych spółek. Oczywiście na początek, tak jak w każdym filmie, zapraszam Was do mojej grupy Premium, gdzie możecie zapoznać się z analizami premium, jakie przygotowuję dla swoich abonentów właśnie na tej grupie. Analizy premium to jest, to są takie spółki, które analizuję w dwóch cyklach, codziennie w dwóch takich cyklach, w dwóch sesjach, sesja poranna oraz sesja popołudniowa, a spółki tej analizy przedstawiają mi oczywiście abonenci. Zapraszam Was również do skorzystania z promocji walentynkowej, którą zmodyfikowałem w dniu wczorajszym. Teraz oprócz abonamentu na dwanaście miesięcy ze zniżką sto złotych możecie wykupić również abonament na sześć miesięcy ze zniżką siedemdziesiąt złotych, czyli zamiast dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych abonament na pół roku teraz możecie wykupić już za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zapraszam do tej promocji, bo kończy się ona już niedługo, już czternastego lutego, także macie jeszcze tylko dziewięć dni, aby z niej skorzystać. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy na wykresy. Na początek spółki z WIG dwadzieścia, czyli Allegro, P K O S A oraz P K O B P. I na wykres już wjeżdża Allegro. Będą to analizy na, w interwale dziennym. Jeśli będzie potrzeba, to będą również to interwał tygodniowy, a więc troszeczkę zmieniona nieco formuła jak w poprzednim tygodniu. A tutaj, jak widzicie, na wykresie dziennym Allegro wsparcie na trzydzieści cztery pięćdziesiąt do trzydziestu pięciu złotych trzeszczy coraz mocniej. Kurs już po raz czwarty zbliża się do tego rejonu. No i obawiam się, że po raz kolejny niestety tutaj już popyt nie da rady odwrócić kursu w drugą stronę i tutaj niestety będzie królowała podaż. Jak widzicie, średnia E M A dwadzieścia jeden okazała się zbyt mocnym oporem dla byków po ostatnich próbie wzrostów i teraz cena niestety zawraca na południe.
Spodziewam się przebicia dołem tej konsolidacji w przyszłym tygodniu i spadków do kolejnego wsparcia, które tutaj klaruje się w okolicy trzydziestu złotych, czyli na okrągłym psychologicznym poziomie. Jeśli ono by nie dało rady zatrzymać niedźwiedzi, kolejne jest w okolicach dwudziestu pięciu złotych. Na wskaźnikach mamy również sygnały sprzedaży, no i E M A dwadzieścia jeden jako silny opór. Kolejny opór to górne ograniczenie rysującej tu się konsolidacji, czyli okolice czterdziestu czterech złotych. Kolejna spółka P K O. Tutaj nieprzerwanie trwa trend wzrostowy, cena porusza się w dalszym ciągu w kanale wzrostowym. Widzimy, że wsparcie to jest cały czas E M A dwadzieścia jeden, ono nie zostało jeszcze przełamane, sto trzydzieści dwa przecinek dwadzieścia pięć złotego. I teraz właśnie cena powoli zmierza w tą stronę. Zobaczymy, czy tym razem również się ono obroni. Jeśli tak się stanie, to będzie można myśleć o kontynuacji ruchu wzrostowego dalej w stronę górnego ograniczenia tego kanału, które jest już w okolicach sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli to wsparcie zostanie przełamane, też zbytnio nic złego się nie dzieje, bo dalej pozostaniemy w kanale wzrostowym, z tym, że będzie można spodziewać się retestu dolnego ograniczenia tego kanału, które jest na sto dwadzieścia trzy przecinek dwadzieścia pięć złotego. Jak widzimy, wskaźniki są obecnie neutralne, są w połowie swoich wskazań, także tutaj też czekają na reakcję inwestorów, co się tu wydarzy. Jeśli o mnie chodzi, ja spodziewam się niestety zjazdu na dolne ograniczenie tego kanału i dopiero odbicie z tego miejsca, ale oczywiście jak to wyjdzie, to wszystko nam pokaże rynek. Kolejna spółka P K O B P. I tutaj również mamy dosyć solidny kanał wzrostowy. Tutaj również wsparciem jest E M A dwadzieścia jeden, która jest na wysokości czterdzieści siedem przecinek czterdzieści trzy złotego. Świeca podażowa z piątku jednak jest troszeczkę niepokojąca i można się spodziewać, że to wsparcie zostanie tutaj również przełamane. Wówczas kolejnego należy szukać na poziomie czterdzieści sześć złotych, no a docelowo na dolnym ograniczeniu kanału wzrostowego, które obecnie jest na wysokości czterdzieści cztery przecinek pięćdziesiąt złotego. Jeśli jednak szeroki rynek, inne rynki amerykańskie, europejskie odbiją na północ, no to E M A dwadzieścia jeden również zatrzyma tutaj spadki, a wówczas będzie można się spodziewać kontynuacji wzrostów w kierunku oporów, które mamy odpowiednio na pięćdziesiąt dwa przecinek sześćdziesiąt oraz pięćdziesiąt cztery przecinek sześćdziesiąt złotego.
Tu również wskaźniki są obecnie w połowie swoich wskazań. Dodatkowo na wykresie P K O B P pojawia się pozytywna dywergencja, jednak zobaczymy, czy nie zostanie ona zatrzymana na początku przyszłego tygodnia. Jeśli chodzi o mnie, ja również tutaj spodziewam się, że dobijemy do dolnego ograniczenia tego kanału wzrostowego. Oczywiście, jeśli chodzi o mnie, tak mówię, ale ja tutaj przedstawiam tylko swoje własne opinie, swoje tylko własne zdania. Nie są to w żaden sposób rekomendacje do zakupu czy do sprzedaży aukcji. Akcji nie możecie się tutaj sugerować tym, że ja mówię, że tak będzie, bo wcale tak nie musi być. Może zupełnie zdarzyć się inaczej, po prostu to są moje tylko własne opinie, a nie jakieś rekomendacje w myśl żadnych przepisów. To były spółki z rynku z WIG dwadzieścia, z WIG czterdzieści mamy Millennium i Kruka. A więc już przechodzimy tutaj do banku Millennium. Millennium nie był dosyć długo analizowany na moich tutaj wykresach, ale jak widzimy, cały czas oporem pozostaje ta niebieska linia lokalnego trendu spadkowego, która swój początek miała już w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Następnie to był pierwsza połowa stycznia bieżącego roku. I widać, że z tą linią dalej mają problem byki, aby się uporać. Teraz na piątkowej sesji kurs podchodzi podobnie pod, ponownie pod tą linię i nie widać tutaj, żeby miało nastąpić jakieś mocniejsze odbicie na południe. Wsparciem okazuje się E M A dwadzieścia jeden, to na niej zatrzymała się dzienna świeca z piątku. Dlatego tu spodziewam się, że możemy zobaczyć w końcu wybicie górą tej niebieskiej linii trendu spadkowego i wzrosty w kierunku ostatnich szczytów na dziewięć przecinek siedemdziesiąt trzy złotego. Jeśli ten poziom zostanie pokonany, wówczas będziemy wyznaczali kolejne cele dla tego waloru. Na wskaźnikach również pojawiały się sygnały kupna, pojawiła się również pozytywna dywergencja. Kolejna spółka to jest Kruk. No tu już tak sytuacja nie wygląda ciekawie jak na Millennium. Tu zaczyna rysować się kanał spadkowy. Momencik, narysujemy ten kanał spadkowy. Może po tym ostatnim cieniu, żeby to było wszystko zgodnie z zasadami. No coś takiego się rysuje, albo tutaj cień, albo tutaj cień, ale Jak widzicie, kurs po wybiciu z tego długoterminowego kanału wzrostowego, tego tu co był żółtym kolorem oznaczony, niestety opuścił go dołem w ostatnich dniach grudnia. Styczeń, luty i początek teraz lutego to jest właśnie konsolidacja. Ale na sesji tej piątkowej, no i poprzednio na czwartkowej widzimy, że oporem jest E M A dwadzieścia jeden, a tutaj zaatakowała podaż. I co teraz się może stać? Teraz kurs może kierować się w stronę wsparcia, jakim jest E M A dwieście na, na wysokości dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt złotego, czyli w sumie załóżmy, że to jest trzysta złotych, bo giełda to nie apteka i tutaj zawsze mogą zdarzyć się jakieś obsunięcia dwudziesto-trzydziestogroszowe w zależności od wielkości, y, spółki. Także załóżmy, że trzysta złotych to jest wsparcie w postaci E M A dwieście. Kolejne to jest dolne ograniczenie kanału, które mamy tutaj na dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych. I w tych rejonach zakładam, że kurs ponownie odbije na północ i może tutaj być kolejny ruch w kierunku E M A dwadzieścia jeden. Jednak docelowo spodziewam się, że ten poziom zostanie wybity dołem, że pęknie to wsparcie w postaci tej E M A dwieście oraz w postaci dolnego ograniczenia tego kanału spadkowego. Dlatego tu należy patrzeć już na kolejne wsparcia, które są troszeczkę niżej. Najbliższe kształtuje się nam dwie na dwieście siedemdziesiąt osiem złotych. Przełączając to na wykres tygodniowy, można wyznaczyć zniesienia Fibonacciego, które, których poziomy również dadzą nam kolejne wsparcia, do których może zmierzać cena. A tutaj takim najbliższym będzie trzydzieści osiem i dwa na dwieście sześćdziesiąt trzy złote. Następne to pięćdziesiąt procent Fibo na dwieście dwadzieścia cztery złote. Na wykresie tygodniowym E M A dwieście jest dopiero na dwieście dwanaście złotych. Ale póki co trzymamy się kanału spadkowego, zabezpieczając swoje pozycje stop lossem tuż poniżej jego dolnego ograniczenia. Należy tutaj również zauważyć, że na wskaźnikach zaczynają pokazywać się coraz solidniejsze niestety sygnały sprzedaży. Kolejne, y, spółki.
To będzie WIG osiemdziesiąt, będzie to W R G, Bogdanka i Cognor. Tytuł naszego filmu to jest pierwsza dziesiątka, z tym, że ja tutaj celowo dołożyłem jedną spółkę do WIG osiemdziesiąt. Powinny być dwie, ale dołożyłem Cognor, ponieważ w poprzednim tygodniu, we wtorek bodajże robiłem, nakręcałem, robiłem o nim film jako spółka dnia, dlatego chcę go tutaj dodatkowo dla Was omówić, co się będzie działo. A on miał trzecie miejsce w zestawieniu, dlatego ten film to jest pierwsza tak naprawdę jedenastka plus Cognor. Może pierwsza dziesiątka plus Cognor, czyli zrobiła się z tego po prostu jedenastka. A więc W R G, Bogdanka i Cognor, bierzemy teraz te spółki na tapetę. I W R G widzimy, że po raz kolejny został przełamany opór, jaki był tu w okolicach trzy przecinek osiemdziesiąt siedem, wspierany przez E M A dwadzieścia jeden. Jednak jak widzimy, może się tu kształtować podwójny szczyt. Pierwszy to był na początku listopada z maksimum na cztery piętnaście, natomiast w czwartek cztery szesnaście. Piątkowa sesja to odbicie ponownie na północ i zobaczcie, na jakim silnym wolumenie. Dlatego teraz, jak to mówią, na dwoje babka wróżyła. Dopiero wyjście z tego zakresu między trzy osiemdziesiąt osiem a cztery piętnaście wyznaczy dalszy kierunek dla tego waloru. Jeśli wyjdziemy dołem, czeka nas retest E M A dwieście na trzy przecinek pięćdziesiąt dziewięć. Natomiast jeśli wyjdziemy górą, kurs będzie kontynuował trend wzrostowy i jak widzimy na wykresie tygodniowym, kolejnym wsparciem jest tutaj cztery czterdzieści osiem. Ja, patrząc na wolumen, y, sesji piątkowej oraz na wskaźniki, które mocno zawracają na północ, na wskaźniku dziennym mamy silny sygnał kupna i cały czas dywergencję pozytywną, obstawiam, że jednak wyjdziemy górą z tego, z tej konsolidacji obecnej i będziemy właśnie widzieli niedługo poziomy cztery czterdzieści osiem. Docelowo nie zdziwię się, jeśli nawet kurs wejdzie w okolice pięć przecinek czterdzieści złotego. Bogdanka.
Bogdanka cały czas jest zamknięta w trójkącie, o którym pisałem w analizie w tygodniu dla swoich abonentów. Dosyć mocnym, ale lokalnym jednak wsparciem jest ten poziom, ta, ta linia prowadzona tutaj po dwóch ostatnich dołkach. Jej, jej przebicie będzie oznaczało spadek do bardzo silnego wsparcia, jakim jest niebieska linia długoterminowego trendu wzrostowego. <clears throat> Przepraszam, coś mi się z głosem dzieje, muszę się... Mój głos nie jest przystosowany do takich dłuższych nagrań, dlatego z góry przepraszam za wszelkie problemy, które tutaj słyszycie. No i jak wracając do Bogdanki, to widzicie, że ta linia długoterminowego trendu wzrostowego jest bardzo silnym wsparciem. Jeśli by spadki trwały dalej, to od niej powinno już nastąpić odbicie i kontynuacja ruchu wzrostowego. Jedna rzecz jeszcze, na piątkowej sesji utworzył się tutaj taki ala młoteczek. Może on sugerować zakończenie już spadków i już teraz powrót do ruchu wzrostowego. Potwierdzeniem tego ruchu wzrostowego będzie przebicie tej górnej niebieskiej linii trójkąta, czyli górnej linii trendu spadkowego. Wówczas trzydzieści pięć przecinek pięćdziesiąt, trzydzieści pięć czterdzieści to będą te okolice, gdzie dopiero będzie można kupować akcje bez jakiegoś ryzyka ponownego, znaczy ryzyko jest zawsze, ale bez zwiększonego ryzyka zawrócenia kursu na południe. Po wybiciu kolejnym oporem będą okolice czterdziestu złotych. W każdym razie dla mnie Bogdanka wygląda prowzrostowo. Dopiero załamanie trendu wzrostowego to przebicie tej niebieskiej linii i przebicie tej czerwonej linii trendu spadkowego. Wówczas spadki mogą podążać w kierunku dwudziestu trzech złotych. No i taka dodatkowa spółka, właśnie ta Ala jedenaście, znaczy jeszcze nie było NewConnect, ale Ala jedenaście, którą dołożyłem do dziesiątki, o której mówiłem w spotkaniu w filmie bodajże we wtorek, że to będzie po prostu taka spółka dnia i tutaj zobaczymy mocniejsze ruchy. Zobaczcie, że przez cały okres od dwudziestego stycznia kurs cały czas mocno rośnie na północ. Mamy tutaj wybicie linii trendu spadkowego i mimo nie najlepszych nastrojów na szerokim rynku giełdowym, Cognor cały czas idzie do góry. Kurs powoli zbliża się do oporu na cztery przecinek siedemdziesiąt pięć złotego.
Tutaj można spodziewać się na chwilę zatrzymania tych wzrostów. Korekta spadkowa może sięgnąć tego, tej świecy tutaj, o tej świecy z pierwszego lutego z maksimum na cztery pięćdziesiąt pięć lub nawet poziomu cztery przecinek czterdzieści. Następnie powinno znowu nastąpić odbicie, no i spodziewam się kontynuacji ruchu wzrostowego w okolice sześciu złotych. Nie mam tej spółki kupionej, niestety uciekła mi ona troszeczkę tutaj no, po tym. Liczyłem, że tu będzie korekta, chciałem dokupić się po korekcie, niestety przegapiłem, nie mam. Ale uważam, że na korekcie, którą teraz omówiłem, trzeba koniecznie ją kupić, bo sześć złotych tutaj jest w zasięgu. I jeszcze trzy spółeczki, które mamy na rynku NewConnect. Carlson, Columbus i Empire. Takie spółki dosyć na topie. Myślę, że będzie również ciekawa ich analiza. Carlsonie też już swego czasu mówiłem, że tutaj szykują się nam fajne, ciekawe sygnały kupna, ale jak widzicie, chyba niestety one są negowane. Wsparciem był poziom pięćdziesiąt pięć złotych, który został wybity na piątkowej sesji. <clears throat> O tej spółce mówiłem, że po przebiciu tej lokalnej linii trendu wzrostowego, spadkowego, tej niebieskiej, wzrosty powinny być kontynuowane mocniej na północ. Wówczas podawałem wsparcie pięćdziesiąt pięć złotych jako ten poziom graniczny, gdzie należy trzymać, poniżej której należy trzymać swój stop loss. No i okazuje się, że to wsparcie pękło. Teraz spodziewam się w takim układzie spadków do pięćdziesięciu złotych, czyli do dolnego ograniczenia tego kanału wzrostowego. Dopiero z tego miejsca ponowne odbicie na północ. Jeśli kurs natomiast wybije dołem ten kanał spadkowy, mamy niżej E M A dwieście na czterdzieści trzy złote, która jeszcze może zatrzymać dalszy spadek. Oporem cały czas pozostaje osiemdziesiąt pięć złotych. Kolejna spółka to jest Columbus. Co tu się wydarzyło na Columbusie w piątek? Czyżby to było tak zwane czyszczenie stop lossów? Na to właśnie wygląda. Wygląda na to, że mamy potrójne dno już. No i wygląda na to, że jednak na tym poziomie jest silna strefa popytu i byki wyciągają cenę za uszy mocno na północ. Po raz trzeci odbicie od tego poziomu, odbicie solidne.
Spodziewam się, że teraz będzie właśnie wyciągany kurs coraz wyżej. W przyszłym tygodniu może zostać przebita ta E M A dwadzieścia jeden na dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt. No i dalej kurs w kierunku górnego ograniczenia kanału spadkowego na dwadzieścia siedem złotych. Wskaźniki są na samych minimach, a więc też są w dobrej tutaj sytuacji, aby odwrócić na północ. Pojawia się dodatkowo pozytywna dywergencja, także wszystko wskazuje na to, że na Carlsonie zobaczymy sesje popytowe. Potwierdzeniem odwrócenia trendu będzie dopiero wybicie górą z kanału, no i niestety jeszcze wyżej przebicie E M A dwieście, która jest na trzydzieści złotych. Dopiero kiedy te poziomy zostaną przebite, wracamy do trendu wzrostowego, no a to już niestety nie będzie takie wcale łatwe. I ostatnia spółka, <clears throat> M P Y. Głos mi dzisiaj nie służy, jak zapewne słyszycie cały czas, no ale zobaczymy, jak to wszystko. M P Y ja tutaj pisałem dla abonentów swojej grupy, takie wpisy robiłem, że spadki sięgną dwa dwadzieścia, gdzie jest bardzo mocne wsparcie, tam odbicie i wzrosty do oporu czterech złotych. I to na tym poziomie zatrzymał się kurs w piątek. Teraz, jeśli kurs ma odbijać, to już właśnie na początku przyszłego tygodnia, czyli od poniedziałku można już kupować akcje, ponieważ y, uważam, znaczy kupować, robicie co chcecie. Ja wam tylko mówię, że można kupować akcje, ponieważ już uważam, że cena będzie teraz zawracała na północ w kierunku ponownie czterech złotych. Jedna uwaga. Spadek poniżej piątkowego minimum, czyli poniżej dwóch złotych, czyli na przykład jeden dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, to wybicie tej linii trendu spadkowego. I niestety kontynuacja ruchu spadkowego. Czyli ci, którzy z Was zdecydują się kupić akcję tutaj na otwarciu w poniedziałek, od razu stop loss w okolicach jeden przecinek dziewięćdziesiąt osiem, bo jeśli ten poziom pęknie, to niestety zobaczymy tutaj silniejsze spadki. Wskaźniki również są bardzo nisko, także one również przemawiają za tym, że na tym walorze może pojawić się większe odbicie. I to była już ostatnia spółka, którą dla Was miałem dzisiaj przygotowaną. Dziękuję bardzo za te spotkanie. Zapraszam Was na kolejne. W każdy dzień tygodnia wieczorami około dziewiętnastej dwadzieścia, dziewiętnastej dwudziestej na spółki ciekawe technicznie. No i w kolejny weekend na znowu podsumowanie najlepszych spółek po piątkowym, po piątkowej sesji, czyli pierwszą dziesiątkę naszego banana. Dziękuję Wam bardzo. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górę. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takich filmach. Jeszcze raz przepraszam za mój nie najlepszy głos dzisiaj rano. Mam nadzieję, że na kolejnym filmie dużo będzie lepiej. Także dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Cześć.